Pomysł na wycieczkę rowerową we Wrocławiu. Korona Górek Wrocławia to miejska gra terenowa polegająca na zdobyciu 11 wrocławskich wzgórz i oznaczeniu ich na specjalnej mapie. Mapę można nabyć w miejskim sklepie turystycznym za złotówkę. Zakładamy więc po jednej słuchawce, puszczamy odpowiednią muzyczkę, uruchamiamy zegarki i ruszamy z naszym wyzwaniem. Rozpoczęliśmy od północnej strony Wrocławia, więc naszym pierwszym szczytem jest Kilimandżaro. Niestety na szczycie doznaliśmy pierwszego zawodu, bo pieczątki nie były już w skrzyneczce. No cóż, może dalej będzie lepiej. Drugim naszym szczytem było Wzgórze Słowiańskie, gdzie mieliśmy problem z odnalezieniem skrzyneczki, a co dopiero pieczątki. Po chwili skrzynka się odnalazła, ale również bez pieczątki. Trzecia w kolejności Górka Szczepińska wyglądała na dosyć wyludnioną i mało uczęszczaną, więc mieliśmy nadzieję na pieczątkę. Niestety i tym razem się nie udało. Ale nie poddajemy się i jedziemy dalej. Wzgórze Kapliczne znajduje się najbardziej na północ miasta. Na szczycie znajduje się piękna kaplica i droga krzyżowa w lesie. No i mamy. Nie dość, że miejsce ładne, to i pieczątka na miejscu. Pierwsza podbita na mapie. Teraz spory kawałek przed nami, ale za to jakie widoki. Wzgórze Cmentarz Żołnierzy Polskich niestety również zostało już bez pieczątki. Ale tutaj tip od nas, róbcie fotki ze skrzynkami i nazwami wzgórz jako dowód, że je zdobyliście. Kolejny atak szczytowy i zdecydowanie najlepszy widok ze wzgórza Gajowickiego, a na obecność pieczątek przestaliśmy już liczyć. Mała Sobótka również nie zaskoczyła pozytywnie. Wzgórze Bendera miało coś w skrzynce, ale nie to, co chcieliśmy. Przy akwaparku wjechaliśmy na wzgórze Andersa, gdzie również nie było pieczątki, no i czas wjechać do centrum po ostatnie dwa punkty. Bastion Sakwowy, chociaż dla mnie nadal wzgórze Partyzantów, no i ostatni punkt, Wzgórze Polskie. Zebrane pieczątki? 1 na 11, więc trochę słabo, że ludzie niszczą takie fajne inicjatywy. W sklepie po dowodzie w postaci zdjęć mogliśmy powbijać brakujące pieczątki na pamiątkę i dostaliśmy mały upominek, a cała długość trasy bez dojazdu do domu to 46 km.